Jeśli chodzi o oznaczenie receptora HER2, to ten receptor jest zazwyczaj oznaczony przy pomocy immunohistochemii. I tutaj patolog stosuje odpowiednie wybarwianie tkanki poddanej ocenie i w odpowiedzi uzyskujemy taki wynik, że HER jest na przykład na 1+, na 0, na 2+ albo na 3+. I pacjentki czasami, jak zauważą ten wynik, że mają HER na 1+, to uważają, że to jest HER dodatni rak piersi. Otóż nie. Z HER dodatnim rakiem piersi mamy do czynienia tylko wtedy, kiedy ten HER jest oznaczony w immunohistochemii na 3+. W przypadku, kiedy mamy HER na 2+, to znaczy, że patolog ma totalne wątpliwości co do tego, czy to jest HER2 dodatni, czy HER2 ujemny rak piersi i wtedy wykonujemy dodatkowe oznaczenie inną metodą właśnie tego receptora HER2. Oznaczamy go metodą FISH, czyli oznaczamy tutaj amplifikację genu i wtedy czasem okazuje się, że taka pacjentka z HER-em na 2+ w tej amplifikacji ma potwierdzoną amplifikację, czyli jest to też rak HER2 dodatni, albo tej amplifikacji nie ma, czyli jest to HER2 ujemny rak piersi. Natomiast pamiętajmy o tym, że HER2 negatywny rak piersi to charakteryzuje się tym, że HER może być 0, 1+ albo nawet 2+.